Zapraszam Was bardzo serdecznie na Super Fight pierwszej gali Hype MMA.
Mariusz HEJTER Słoński!
Jest i HEJTER, który jest bardzo zadowolony, że ma walkę wieczoru. No, powiem wam szczerze, sam jestem w szoku. Zawsze HEJTER troszkę oszukiwał na tarczach i na media treningu, a dzisiaj widać, że bardzo mocno się przykłada. Wybroniony low kick i prawy prosty. Czy HEJTER podejmie wyzwanie w stójce z Rafonixem? Tego dowiemy się już jutro. Jak wiemy, HEJTER jest to zielony pas w judo. I prawy sierp. Czy te umiejętności starczą na chudego byka? Zobaczymy. I mamy duszenie zza pleców. Myślę, że HEJTER po raz pierwszy pokazał nam swoje prawdziwe umiejętności na tarczach, za co bardzo dziękujemy. Dziękujemy bardzo. A na scenę zapraszamy drugiego zawodnika Super Fightu na Hype MMA.
Marcin RAFONIX Krasucki!
Walka RAFONIX kontra HEJTER miała się już odbyć na gali Fame MMA, jednak niestety przez kontuzję RAFONIX musiał odstąpić od pojedynku. Zaraz zobaczymy umiejętności stójkowe chudego byka. Trzeba przyznać, że RAFONIX na nogach chodzi bardzo ładnie. Prawy sierp, lewy prosty. Myślę, że Artur Kornik-Sowiński zadbał o bardzo dobre przygotowanie Marcina Krasuckiego.
Unik, unik, lewy prosty, prawy sierp, lewy prosty. Jestem bardzo ciekawy jutrzejszego pojedynku w stójce obu panów. Dziękuję bardzo. Gali Hype MMA.
Mariusz HEJTER Słoński.
72 800. Czyli jest coraz więcej naszego hejtera. I na scenę zapraszamy rywala.
Marcin RAFONIX Krasucki.
75 800, czyli równo 3 kg przewagi hejtera. Panowie, zapraszamy do face to face.
Idzie czy nie? O, jesteś, dobra.
Do publiczności. Dziękuję bardzo. Rafon, trochę odejdziemy w prawo. Powiem tak. Duży spokój. Rywal chciał cię wyprowadzić trochę z równowagi, co? Nie udało mu się.
No niestety nie da się.
Rafon, powiedz nam, wypadłeś z pierwszego pojedynku z hejterem. Dużo osób wątpiło w twoją kontuzję. Również nie było z tobą jakichś wywiadów, więc chciałbym, żebyś poruszył to teraz, temat tej swojej kontuzji. Była czy nie była?
Była kontuzja, jest na to dużo świadków. Myślę, że nie ma co dyskutować. Ważne, że teraz walka się w końcu odbędzie. Mogła się <laughs> mogła być na dziesiątce, ale mamy Hype MMA, więc doskonała okazja, by ją zrobić na zakończenie gali. Myślę, że super pomysł.
No właśnie, no i masz walkę wieczoru. A tylko takie pytanie ode mnie. Jakbyś porównał Wojtka Gole, z którym już walczyłeś, i hejtera, który jest dla ciebie większym wyzwaniem?
No wiadomo, że Wojtek, no nie oszukuj.
Przepraszam, że się wtrącę, ale ze mną nie walczyłeś jeszcze, więc...
To jest teoretycznie.
A, teoretycznie, dobrze.
Tak.
Chodzi o warunki fizyczne, jak rozumiem pytanie, chodzi o warunki fizyczne.
Tak.
Spójrzmy na Wojtka, no dwa razy większy chłop od hejtera. <laughs> Nie chodzi tu o wzrost, chodzi o kilogramy. Ważę 3 kilo więcej. No i wystarczy spojrzeć na dupkę mojego przeciwnika. Kojarzy mi się to z odsiadką w więzieniu. <laughs> No i sami możecie sobie dopowiedzieć, o co chodzi.
Dziękuję bardzo. Hejter, jak ty odpowiesz swoim rywalowi na te zaczepki słowne?
No ja ci powiem, 5 treningów jest zrobione, będzie walone jak w bęben i musi być wygrana.
Nie, i znowu jest to samo, co zawsze. Stary, kłamiesz, bo ty na pewno trenowałeś, przygotowywałeś się.
Nie, nie, nie. 4 u mnie w Szczecinie i tutaj media trening.
A ja wiem, że trenowałeś, jeździłeś na rowerze i tego typu sprawy. Czujesz się, że jesteś lepiej przygotowany do tego pojedynku niż z Filipem?
Czuję, że lepiej, no.
No to teraz się spytam też ciebie, jak dużym wyzwaniem dla ciebie jest RAFONIX, czyli nasz chudy byk?
1,78 m.
No ale jest cięższy.
A jest cięższy, no to... No nie wiem, no wydaje mi się, że nie najtrudniejszy, ale tak po środku. Zabielski i Mortalcio był na pewno trudniejszym zawodnikiem niż on.
Dziękuję bardzo. Panowie, dziękuję wam bardzo za face to face.